Siema.
Siema, ja jestem Matiez.
D J L. A to jest najgorsze przywitanie na tej części świata.
Nie. E, a dzisiaj gramy w grę o nazwie The Escapists dwa.
The Escapists dwa.
Cicho. E, pierwsza, znaczy pierwszy odcinek był u D J L-a, więc możecie tam zobaczyć, jak to, jakie tam były początki.
Tego Ruska, co tańczy hardbass.
<laughs> Tak. No i po prostu będziemy grali sobie.
Tak. A dzisiaj mamy misję Wenty.
Tak.
Tak. Dzisiaj walimy wszystko w gnój i idziemy rąbać wenty.
Tak.
Tak. Mam...
I to się zgadza.
Nie mam... <laughs> Gdzie masz screwdriver?
A, ale u, u siebie.
A, dobra, to daj. Bo nie powiem, że się przyda. Albo dobra, zostaw jeszcze u siebie, bo jak będzie free time, na najbliższym free time'ie i robimy dzisiaj też nocne harce, ale nie tak jak ostatnio u Matie, jak u mnie, z czterema lockdownami. Ile było wczoraj? Ile było lockdownów?
No.
Ile tam było lockdownów? Trzy?
Nie wiem, nie pamiętam.
Nie, trzy były lockdowny. Były trzy lockdowny. Tak, ja tak w ogóle też u mnie jest przedstawienie tych wszystkich hipów, które, którzy tutaj że ze mną są. W sensie to nie są gracze, boty, ale no. Wiecie, zawsze...
Te choinka.
Tak. Albo bombka, czy też pług, elf confident. <laughs> Idą cię sklepać. Sklepmy garda, dawaj.
Też?
Dawaj, choin, choinkę sklepiemy. Jego sklepaliśmy ostatnio. On ma w ogóle adrenalinę shot.
Hmm.
Dobra, Mati, weź to sobie.
To?
A ja się kładę spać. Goły strażnik też.
Hmm. Chowam sobie tam do, do szafki.
Teraz trzeba omijać strażników szerokim łukiem. Dobra. E, pały mnie gonią. E, właśnie wam pokażemy teraz dwieście I Q playing. W sumie to ja wam pokażę. Schowałem się w szafce i strażnicy nie wiedzą, gdzie jestem.
Kurde, zginąłem.
Jestem...
Znaczy, ale, znaczy, ale wszystkie rzeczy, które tam zdobyłem, to są, to są w szafce.
Widziałem medyka, który po ciebie szedł.
<laughs>
W ogóle ja mam osiemdziesiąt osiem guard hita. I typy ze mną rozmawiają bez wzniecenia alarmu.
Pójdę oczywiście na job time.
No.
Joba.
Jeszcze się sobie teraz przejrzymy biureczka strażników.
Trzeba pogadać z kimś.
Dobra. Jezu, zostaw mnie. Po co mnie gonisz? Po co mnie gonisz?
Bo chcę.
W twarz chcesz?
Tak.
Teraz mi możesz już dać screwdriver, potem jest free time. Więc możesz mi już dać screwdriver.
To zaraz. Teraz sobie ćwiczymy fitness. Szybkość.
Jezu, weź skończ z tym fitnessem.
<laughs>
Na razie ci on nie będzie potrzebny. Po wentach nie trzeba będzie dużo biegać.
No ja chcę.
A przy okazji ty pójdziesz po noże.
Co chcesz? Screwdriver?
Tak, screwdriver, a nie screwdriver. A ty pójdziesz po noże, Marian.
No.
Ale najpierw zrobimy akcję wentylację. <laughs> Akcja wentylacja. Tutaj proszę bardzo. Doświadczony odkręcacz wentylacji. Ale ty już idź po noże.
To już sobie pójdę po noże. Ty tam odkręcaj.
Tak.
Pęty.
Ładnie pokazuję swoim widzom.
Wentylacja.
Operacja wentacja. No tutaj operacja akacja.
Yy, a nie po widelce?
Eee, po noże.
Ale noż, nożami...
Nie, noże, noże, noże tną kraty.
Ale, no, ale nożami nie kopiesz.
Ale my kraty mamy.
O.
Tu są być kraty. Dobra, ja już, ja już się usuwam stąd. Z wentów. Ponieważ tak...
A łyżka też?
Co?
A łyżka też?
Po co ci łyżka do krat?
Um.
Jak to krat nie przetnie. Dobra. A, mam screwdrive'a w łapie, ale liczę, że nikt tego nie zauważy. Który ma pięćdziesiąt procent. Czyli, mówiąc krótko, możemy odkręcić jednego wenta i wejść nim z powrotem. Tak w wolnym tłumaczeniu.
Tak.
W ogóle znamy już garda z czerwonym kluczem. Jest klepa.
Ej, uważaj, to, to, ej, uważaj, to jest y, gościu.
A w ogóle mamy narzędzie do podkopu już. Mamy mały szpadelek.
No.
Zrobimy wabik na garda. Wsadzimy typowi crowbar do szafki.
<laughs>
Wezmę w ogóle wybielacz.
Przyda się.
Ciekawe, czy dostanę. Teraz w ogóle ja mogę zrobić każdą możliwą recepturę, jaka jest w grze. <laughs> Doktor Siergiej.
So.
Znajdź mi proszę cię czekoladę, zapalniczkę i kubeczek.
W ogóle w pierwszych Escapistach.
Ej, mam, mam fila. I sheet of metal.
Okej. Sheet of metal.
<laughs>
Masz jeszcze taśmę? Masz silver tape.
Tak.
Okej, dobra, nie, nie, nie idziesz po żadnym widelce. <laughs> Robimy przecinak. Jestem twardy jak przecinak.
Gdzie jesteś?
Na shower time byłem. No już wracam.
Y, nie będę tam.
No. Ja już jestem.
Zdążyłem.
A ty musisz znaleźć screwdriver.
A to z, a to z widelcami?
Przecinak. Co?
A to z widelcami?
Niepotrzebne. A daj mi jeszcze tego fila.
No, no bo ja już...
Fajnie.
A, to już. A, a to, a to, a czy no bo, no bo ja te, bo ja te noże mam w ekwipunku.
A miałbyś też skarpetkę?
Sprawdzę.
Bo tam mamy tą pałę policyjną.
Nie mam, ale, ale ma zapalniczkę.
Okej, to możesz mi też dać. Keycard module można sobie zrobić. Tak. Pyk, pyk, pyk. Już ja myślę, że my to
Mam, mam crowbara, circuit board i nailsy.
circuit. Potrzebujemy jeszcze jeden pilnik i jeszcze jeden silver tape. No, <laughs> możemy poprzeglądać ludziom szafki.
Tak.
Tak. Mm.
Zgadza się.
Wczoraj w ogóle w pierwszym odcinku pobiliśmy dwóch gardów. W sumie nie, dzisiaj nie. Ilu pobiliśmy? Mam kubek.
Mam Timbera i mam czekoladę.
Sheet of... Ja sobie wezmę Tub of Bleach.
A, a trowel się przyda?
No, do robienia podkopu, myślę.
To...
Mati, daj mi czekoladę i idę.
A, a to trowela też?
Nie, trowel mi nie potrzebny. Trowel sobie możesz schować.
Będę miał w ekwipunku.
O, fajla już mam kolejnego. Roll call. Okej, dobra. Muszę jeden kubek wziąć. Ta... O nie, kurde, tu jest screwdriver. Tam, gdzie ja byłem, jest screwdriver. M- mógłbyś go tam zaraz wziąć? O tutaj, chodź za mną, za mną.
A gdzie jest?
Zaprowadzę cię. Chyba tu. W tym albo w tym. Już nie jestem pewien.
To było?
Screwdriver.
No tutaj. A skarpeta jest potrzebna?
A tak, skarpy. O tak. <laughs> A kurde, gardy się na mnie wnerwiają za mój strój.
Gdzie jesteś?
E, u siebie.
A.
Właśnie mamy jeszcze lepsze nożyce. Jeszcze lepszy przecinak mamy. Weź sobie, weź jeszcze trowel i crowbar.
Zdążysz?
Eee, trowel. O, kibel mi wylał.
Ja weź ten trowel.
No ty go weź.
Wziąć?
No mówię, żebyś go wziął cały czas.
A ja, ja mam dwa.
No to wywal je, bo my nie będziemy uciekać przed chłopem, na pewno. Na bank przed chłopem nie będziemy uciekać. Czekaj, zrobię sokmaze'a. Albo nie, ej, przecież po co my, po co ja chciałem robić sokmaze, jak mam pały policyjne?
Dam, dam tutaj. <laughs> Ale, ale na, pe- na pewno nie będą potrzebne?
Nie. Możemy sobie zrobić łopatę, jak będziemy chcieli. Możemy darmowo zabić, znaczy no, y, ogłuszyć jakiegoś strażnika. Ale to raczej jak będziemy mieli Wad of Putty, żeby mieć czerwony klucz.
Job time jest, tak nie wiem, czy wiesz.
No wiem, wiem. O panie, przed chwilą odcinek zaczęliśmy, a to już będziemy kończyć. Zaraz do sedna odcinka przechodzimy, czyli do nocy.
Dopiero, dopiero jedenaście minut.
No, no. Dzień się powoli kończy, już siedemnasta, ale spokojnie, my tam zrobimy takie nocne harce w pętach.
No.
Musimy jeszcze screwdrive'a poszukać, jeszcze jednego.
Tak.
A jeszcze jednego screwdrive'a. I będziemy się mogli wbić do kogoś na chatę. A w ogóle jeszcze jedną taśmę, jeszcze jeden pilnik by się też nam przydał.
To, no to trzeba będzie poszukać.
Czekaj, musimy pobić jakiegoś więźnia.
Tutaj jest jakiś więzień. Prawo.
Okej. To zbijmy mu twarz. Bo ja potrzebuję normalnego ubrania. Pan Yeti. Messi Yeti? Mister Yeti. Dobra, dostał w twarz.
Uważaj, strażnik.
No i co? Co mnie to obchodzi? Dobra, idź pan stąd. <laughs> Pały z każdej strony. Okay, już mam normalne ubranko. Damage found. A jaki damage?
No u ciebie chyba.
W sensie, że, że, że kibel mi zapchało.
Ej, ej, czemu... Ej, bo czemu mam zapchany kibel? Czemu mi leci woda z kibla?
Mati, to nie jest nasze. My mieszkamy na dole.
A. Tak.
<laughs> Choć mi też leci woda z kibla.
<laughs> <laughs> No tak, zapomniałem.
Mm, musisz coś ode mnie wziąć.
Co?
Bo mam outfit lekarza. Ja nie mam już miejsca w tym. Ja nie wiem, co właśnie mogę dać, bo ja to mam wszystko potrzebne. Mam Cab of Molten Chalk, screwdriver.
To mi możesz, ej, bo ja już mam to, to w ogóle to miałem guard outfit i, outfit i, i tego batona.
To daj mi to.
Też?
Damage. We, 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 wait, bo tu trzeba... Nie, to, to, to nie jest u nas.
A założyć sobie? Ten strój? Co ty dałeś?
Nie zakładaj tego, to jest moje.
No po co mi dałeś?
Ga... No bo żebyś to przytrzymał, bo gardy się prują na mnie, jak to mam. A ty masz miejsce jeszcze. Dobra.
Mam jeszcze jedno miejsce.
Prawdopodobnie... O, zapalniczka.
A to chcesz tego guard outfit?
Nie.
A założyć sobie?
Ja... No możesz. Ja mam swoje guard outfit. Przecież po to biliśmy dwóch strażników. <laughs> Czekaj. Fuck. Naprawili nam wentylację.
A ja jestem strażnik.
Jak to wygląda? Kurde. Chcę jeszcze pałę wziąć. Nie chcę cię martwić, jeszcze pół gwiazdki lockdown.
<laughs>
Ale nie, już tylko roll call <laughs> będzie dzisiaj. Tak by the way, tab of bleach, zapalniczka. Sheet of, sheet of metal. Co możemy zrobić z sheet of metal?
No to jeszcze schowam sobie ten, ten e, outfit guard.
Możemy brać sobie podpowiedzi za hajsy.
Mm. Ale to nie opłaca, znaczy no po prostu za, za dużo końców.
No, odpowiedzi się opłacają. Podpowiedzi. Mam jakiś stolik pusty. A jakąś pustą ławkę. Który jest tylko energol. O, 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 o. O nie, co do śmieci też. Ja mam w ogóle jakiś pokoik, chyba ko- Ale mam pomysła.
No, co?
Będziemy musieli robić noc. Na pewno, na pewno wiem już, jak stąd uciec. Bo w nocy nie ma snajperów.
Ej, mam sto fitness.
A ja wiem, jak uciec.
I sto do siły.
A ja wiem, jak uciec.
Tak.
Mm, e, w nocy nie ma snajperów. Zrobimy sobie kill-off, rozwalimy sobie mur i sobie uciekniemy po prostu.
Hmm.
Bo w nocy nic nie widać. W nocy są tylko światła. I ta...
Teraz roll call będzie.
Ale le, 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 jest taka sprawa.
O. Ej, czemu, czemu leży sheet of metal na środku cel?
To ja. Będziemy musieli pobić troszkę strażników, bo musimy zobaczyć, który ze strażników ma fioletowy klucz.
A, a sheet of metal będzie potrzebny?
Tak.
Tak?
Ta, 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 czekaj. Sprawdzę sobie.
A nailsy?
Czekaj, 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 czekaj. Potrzeba nam... A nie, crowbar! Crowbar nam będzie potrzebny. Crowbar. Mamy crowbar?
No nie, nie.
No będziesz musiał poszukać troszkę crowbara. Niestety.
Ej, czy nie, nie wiem.
A, w ogóle lights out? Myślę, że możemy wejść.
To w następnym odcinku najwyżej poszukali.
Myślę, że możemy wejść do cel.
Czyż?
Przecież robimy akcję wentylacja. Ja tu biorę moje.
Ale nie, nie mogę cię wejść przecież.
Ja mogę do ciebie! Panie.
A. <laughs>
Co to jest za problem?
Tylko, że <laughs> no, no jest problem e, z wejściem od mojej celi.
Czemu?
No będziesz musiał, czy no będziemy musieli zużyć yy, screwdrivera. Przecież.
Screwdriverów jest dużo na tym świecie, Matiez.
Hmm.
Dobra, już jestem w wencie. Damage repaired. Błagam, żeby chodziło o mój kibel.
A czemu?
No bo tak to mi wenty zatkają. Jest taka jedna sprawa. Nazywa się ona. Jeśli chodzi o ucieczkę, musimy ją zrobić w jeden dzień. Bo oni po prostu zobaczą, że jest dziura w ścianie, okej?
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
Co?
Nad tobą dokładnie.
Ja cię, ja cię nie widzę.
No, a ja ciebie... A ja cię widzę. Fuck.
Ale to nie, ale to, to, to chodzi z kiblem twoim.
Nie wiem.
<laughs> Chyba. Tak, to, to tylko chodzi, dziury, dziury u ciebie nie, nie naprawili.
Czekaj, Mati.
Chyba. Co?
Siema, siema!
Właśnie. Mam wejście na górę. Mamy darmowe wejście na górę. Mamy darmowe wejście tutaj. I w sumie nie wiem, co ono nam daje.
O, ale zrobiliśmy te wejście, czy nie?
Um, a, a bo ty zapomniałem, że
Bo tak czekam i czekam.